Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj chciałbym przybliżyć to, co wydarzyło się 28 maja w sobotę w domu pielgrzyma Amicus przy niejako grobie błogosławionego księdza Popiełuszki, męczennika Chrystusowego. Otóż Polska Federacja Ruchu Obrony Życia, Akcja Katolicka w Polsce zorganizowały konferencję Kochamy Każde Dziecko. Spotkanie miało charakter formacyjny, ale także informacyjny i miało stanowić i stanowiło przygotowanie liderów, aktywistów Ruchu Obrony Życia do zbierania podpisów pod apelem Polskiej Federacji Ruchu Obrony Życia. Mszą świętą rozpoczęliśmy nasze spotkanie. Słowa otwarcia należały do magister inżynier Urszuli Furtak, prezesa Akcji Katolickiej na całą Polskę i doktora Pawła Wosickiego, prezesa Polskiej Federacji Ruchu Obrony Życia. Później wysłuchaliśmy listu księdza biskupa Jana Wątroby, przewodniczącego Rady do Spraw Rodziny Konferencji Episkopatu Polski, w którym ksiądz biskup zachęcił nas do wzmożonych wysiłków na rzecz zapewnienia każdemu poczętemu dziecku prawa do życia, bez żadnych wyjątków. Ksiądz biskup w swoim liście wyraził uznanie dla tej akcji Polskiej Federacji Obrony Życia, która wyraziła się poprzez zredagowanie, opracowanie apelu do naszych parlamentarzystów, apelu, w którym jeszcze raz podkreślę, nie ma postulatu jakiejkolwiek kary dla kobiety, która dopuszcza się przerwania ciąży. Jest natomiast bardzo wyraźnie zapisane, tak jak wskazali księża biskupi w liście z Konferencji Episkopatu w Gnieźnie i Poznaniu, żeby ten zapis z dzisiejszej ustawy chroniącej życie nienarodzonych dzieci, który mówi, że kobieta dopuszczająca się przerwania ciąży, traktowana jako druga ofiara aborcji, nie podlega żadnej sankcji karnej. I tu muszę z bólem podkreślić, że tu jest ta zasadnicza różnica między Polską Federacją Ruchu Obrony Życia a Fundacją Pro Pana Dzierżawskiego, który opracował obywatelski projekt, ale niestety tam zapisana jest możliwość karania kobiet nawet 5 latami więzienia. Tak mówię bardzo szczerze, nie zalecam podpisywania się pod tym obywatelskim projektem grupy pana Dzierżawskiego, bo to jest sprzeczne ze stanowiskiem Konferencji Episkopatu Polski i także zwykłą mądrością i takim miłosierdziem, które przeżywamy w sposób szczególny w roku miłosierdzia. Bardzo ważne wystąpienie było pani Urszuli Furtak. Mówiła o potrzebie mobilizacji nie tylko członków Akcji Katolickich, nie tylko tych już tradycyjnych niejako obrońców życia człowieka, ale szerokich kręgów naszego społeczeństwa, aby zapewnić prawo do życia bez wyjątku każdemu poczętemu dziecku. Niezwykle cenny głos to głos pana marszałka Marka Jurka, wiemy, byłego marszałka Sejmu, dzisiaj eurodeputowanego, który wskazywał na naglącą konieczność poprawy istniejącego prawa. Jest to głos bardzo ważny, bo wskazujący nam, jak pilne są te działania, żeby dokonać tej korekty prawa chroniącego życie w kierunku wyeliminowania tych wyjątków zezwalających na aborcję. Mieliśmy także dwa bardzo ważne głosy merytoryczne, podam w kolejności, mianowicie profesor doktor habilitowana Maria Ryś mówiła o katastrofalnych skutkach psychicznych aborcji dla kobiety, tej, która targnęła się na życie swego nienarodzonego dziecka. Z kolei lekarz medycyny, ginekolog położnik, pani doktor Ewa Ślin-Kuczawska w sposób udokumentowany, bo powołując się na liczne doniesienia naukowe, medyczne z czasopism specjalistycznych, wskazywała na straszliwe następstwa aborcji dla zdrowia kobiety. Z kolei zabrał głos pan mecenas Walerian Piotrowski, były senator, wielki obrońca życia, który w dyskusji z młodymi, którzy byli na sali z Ordo Iuris i z grupy pana Dzierżawskiego, podkreślał rzecz dla nas oczywistą, że w stanowieniu prawa nie mogą być brane tylko i wyłącznie racje prawne, logika zimnego prawa, ale musimy także uwzględniać opinię społeczną, akceptację społeczną, nastroje społeczne, gdyż prawo, które nie zyska akceptacji społecznej, będzie zasady prawem martwym. To bardzo ważny głos i powiem, że przyjęty bardzo życzliwie przez uczestników konferencji. Były głosy w dyskusji, dyskusja miejscami bardzo ożywiona, ale generalnie jesteśmy my, organizatorzy, bardzo zadowoleni z tejże konferencji, bo pozwoliła nam ona doprecyzować argumenty za ochroną życia, umożliwiła nam dopracowanie także argumentów przeciwko karalności kobiet i zgromadziła szerokie grono uczestników. Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Ja mówiłem tam o tym, jak promować ten apel Federacji, zbierać podpisy. Powiem krótko, zawsze w zgodzie i współpracy z księżmi biskupami, jeżeli jesteśmy na terenie parafii. Bardzo ważna jest współpraca z grupami parafialnymi. To jest bardzo dobry i skuteczny sposób zbierania podpisów. Za zgodą księdza proboszcza przekazać zelatorom róż różańcowych, szefowi w cudzysłowie scholi parafialnej, czy grupie Caritas, która działa w parafii. Te małe grupy parafialne, one są nieliczne, ale są bardzo skuteczne i myślę, że trzeba je zaangażować, oczywiście zawsze podkreślam, za zgodą i wiedzą księdza proboszcza w tą akcję zbierania podpisów. Przypomnę, kochamy każde dziecko, Polska Federacja Ruchu Obrony Życia, apel do parlamentarzystów o wyeliminowanie wszystkich wyjątków w ustawie chroniącej życie. Pozdrawiam, szczęść Boże.